Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Edyta Bartejczuk-Wolak, jestem prezesem REPs Polska i dzisiaj ze mną jest Mirela Nowicka, jest menadżerem produktu fitness w sieci klubów Extreme Fitness, jak również Dagmara Mostowska, która jest instruktorem i egzaminatorem REPs Polska z wieloletnim doświadczeniem i pracuje właśnie w jednym z klubów Extreme. Cześć Wam, dziewczyny!
Witamy serdecznie, cześć.
Cześć.
Przyjęło się, że instruktorem tak naprawdę może być każdy w dzisiejszych czasach. Co myślisz o tym, Mirelo?
Z jednej strony, słuchajcie, może to być wielki plus, ponieważ krzewimy kulturę fizyczną i to, że wiele osób chce być instruktorami fitness, to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ chce wpajać w, w społeczeństwo to, że aktywność jest czymś bardzo dobrym dla zdrowia i tak dalej. Na pewno jest na plus, tak, że im więcej będzie osób chciało trenować, oso- osoby, które się na tym nie znają, to na pewno wpłynie na to, że nasze społeczeństwo będzie coraz zdrowsze. Niemniej jednak tutaj bardzo takim ważnym aspektem jest, na który trzeba zwrócić uwagę, to to, czy te osoby, które trenują drugie osoby, czyli tutaj mówimy o instruktorach fitness, są tymi prawdziwymi instruktorami fitness. I problem zaczyna się w momencie, kiedy ktoś otwiera swój klub fitness i chce takowego instruktora fitness zatrudnić. I jeżeli nie ma podstaw, nie potrafi ocenić tej osoby, nie potrafi zweryfikować, czy ona posiada takie umiejętności, to wydaje się, że to jest osoba, która jest, no przyjęło się, że, że to jest osoba wysportowana, osoba, która kiedyś chodziła na zajęcia, bardzo ładnie się porusza, robi dobrze technicznie y, ćwiczenia, no to okej, może być instruktorem fitness, to ja ją zaproszę na zajęcia i będzie u mnie pracowała. I tu się zaczyna tak naprawdę problem, bo są zatrudniane osoby, które nie są tak naprawdę tymi instruktorami fitness, nie posiadają szkoleń, nie są, nie są certyfikowane, ale jakby to nie jest ich wina, bo to jest wina czy nie wina, to jest problem osób, które zatrudniają te osoby, bo nie wiedzą, jak to robić. A bycie instruktorem, jak wiemy, to jest bardziej skomplikowana sprawa. Tutaj trzeba mieć podstawy metodyczne, merytoryczne, które są bardzo wąską specjalizacją i tak naprawdę, jeżeli się w to zagłębimy i weźmiemy sobie osobę, która jest naprawdę tym wyszkolonym instruktorem, który ma podstawy pracy z muzyką i tak dalej, osobę, która nim nie jest, i staniemy jako laik, aby porównać te dwie osoby, od razu rzuci nam się to w oczy, że my wiemy, że ta osoba tutaj wyszkolona jest tym prawdziwym wyszkolonym instruktorem, a ta druga nie. Nie będziemy wiedzieć, dlaczego, dlaczego ta różnica występuje, niemniej jednak ona zawsze jest. A tutaj, jeżeli zatrudniamy wszystkie osoby, które po prostu potrafią ćwiczyć w jakikolwiek sposób, są wysportowane, no to y, Wynika to właśnie z tego, że, że osoby, które zatrudniają takowych instruktorów, nie mają tych umiejętności, więc tutaj kłania się pytanie, czy, czy taki instruktor ma w takim razie się szkolić, czy nie, czy wystarczy ta podstawa bycia uśmiechniętym, wysportowanym. Mi się wydaje, że z tego właśnie to wszystko, wszystko wynika, że ludziom wydaje się, że to jest bardzo prosty zawód i wystarczy, że zrobię ładnie, ładnie przysiad, potrafię szybko biegać, to mogę być instruktorem, ale to jest bardziej skomplikowana sprawa. Wiecie, to jest tak jak być, nie wiem, chociażby instruktorem łyżwiarstwa figurowego. Zatrudnimy osobę, która jednak ma dobre wyszkolenie, która ma jakieś osiągnięcia, ma certyfikaty potwierdzające to, a nie, bo wydaje mi się, że jest, jest wysportowana i, i coś tam, coś tam zrobi, tak? To też wpływa ogólnie na bezpieczeństwo potem osób, które ćwiczą na, na, na danych zajęciach.
No właśnie, zaraz, zaraz wrócimy do bezpieczeństwa. A mam pytanie do Dagmary. Dagmaro, od jak dawna jesteś instruktorem i czy w ogóle skończyłaś jakieś kursy, czy to twoja pasja i tak przez przypadek trafiłaś? Jak to wygląda?
Ja jestem instruktorem od przeszło dwunastu lat. Ja akurat kończyłam taki kurs, który trwał półtorej roku i przez półtorej roku się szkoliłam w fitnessie, natomiast teraz te kursy często gęsto wyglądają troszeczkę inaczej, można zrobić takie uprawnienia w, w weekend, więc to jest też ważne, żeby instruktorzy weryfikowali szkolenia, w jakich chcą wziąć udział, a żeby też pracodawcy weryfikowali szkolenia, po jakich, po jakich są instruktorzy. Poza tym, że, że, że mam ten, zrobiłam ten kurs instruktora fitness i, i działam od dwunastu lat tak naprawdę bez przerwy w fitnessie, no to oczywiście doszkalam się. No mogę powiedzieć, że co roku biorę udział w kilku szkoleniach takich fitness. No z uwagi na to, że po pierwsze jest to potrzebne, żeby prowadzić różnego rodzaju zajęcia, trzeba się na nich po prostu znać, a po drugie kursy są inspirujące, dają dużo wiedzy, metody treningowe się zmieniają, więc trzeba być na czasie. No i każdy świadomy instruktor myślę, że wie, że takie kursy po prostu trzeba robić dla siebie.
Start, start. Dagmaro, mam do Ciebie pytanie. Czy wszyscy w Waszym klubie są zarejestrowani w REPs Polska, czy posiadają naszą akredytację?
Tak, właśnie postanowiliśmy wszyscy uwiarygodnić nasze kwalifikacje i, i każdy instruktor się um, zarejestrował i ma akredytację REPS.
No właśnie, więc miło nas powiadomić. To było trochę pytanie retoryczne, bo my wiemy, dlatego wybraliśmy klub w Kielcach, Extreme w Kielcach, że jest najlepszym klubem, dlatego że sto procent instruktorów jest zarejestrowanych u nas, czyli są sprawdzeni i my potwierdzamy ich wysokie umiejętności szkoleniowe i instruktażowe. Także drodzy klienci, nie martwcie się, przychodźcie do tego klubu i wasze zdrowie jest w dobrych rękach. Mirelo, mam takie pytanie kolejne, drążąc temat. Czy właśnie wykształcenie, czy kursy odbywane przez instruktorów mają wpływ na bezpieczeństwo ćwiczących, którzy przychodzą do klubu i zakładają, że przychodzą tam po zdrowie?
Zdecydowanie tak, chociażby możemy tutaj porównać, dać za przykład zajęcia ze sztangami. Jeżeli instruktor chce prowadzić zajęcia z obciążeniem, z dodatkowym obciążeniem, jakim są sztangi, talerze, chociażby hantle, musi znać podstawy wykonywania ćwiczeń nie tylko techniczne, ale jak obsługiwać taki sprzęt, jak dobierać dla klienta i tak dalej. I tutaj na każdym takim szkoleniu te podstawy są, są przekazywane, więc instruktor, który je ma, na pewno nie zrobi krzywdy już w pierwszej kolejności sobie, bo oczywiście to są skrajne przypadki, gdzie instruktor sam źle ćwiczy technicznie i nie, nie, nie ma podstaw. No to w takim przypadku przekłada się to z kolei na, na, na osoby biorące w takich zajęciach udział, więc zdecydowanie ma to wpływ. Jeżeli instruktor jest wyszkolony, ma podstawy, wie jak je pod, jak przekazać swoim ćwiczącym i oni też wiedzą, jak bezpiecznie, bezpiecznie ćwiczyć. Oczywiście taka osoba bez kursu, jeżeli jest dociekliwa i jeżeli będzie inwigilowała temat, sama dowie się tego, nauczy się tego, niemniej jednak po kursie będzie to miała już od razu i w pierwszym wejściu na salę na pewno nikogo nie, nie skrzywdzi i będzie to bezpieczniejsze niż takie uczenie się na błędach, tak? Tutaj przykładem jest instruktor, który, który nie jest wyszkolony i będzie to robił, będzie zdobywał tą wiedzę z czasem poprzez błędy, które, które robi na swoich klientach. No i tutaj właśnie kłania się to, że, że jednak szkolenie ma na to wielki, wielki wpływ na, na bezpieczeństwo osób, które biorą udział w zajęciach. Zdecydowanie, zdecydowanie tak, a jak wiemy, to jest podstawa, bo tak jak powiedziałaś Edyta na początku, klienci przychodzą po zdrowie, więc, więc chcemy, żeby wyszli z sali z zajęć.
Mhm. Jeśli mogę tutaj coś dodać, instruktor też musi wiedzieć, jak dostosować trudność do poziomu, trudność zajęć do poziomu ćwiczących. Musi umieć szybko znaleźć alternatywne ćwiczenie, progresję i regresję, a tego właśnie uczy się na kursach.
Więc instruktorzy po kursach na pewno mają łatwiej. No a dodatkowo są też inne ćwiczenia specjalistyczne, nie tylko sztangi, jak wspomniałaś, Mirela, ale są też zajęcia takie jak zdrowy kręgosłup, gdzie no już tutaj przychodzą osoby z bólami pleców, no i też nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto nie jest po odpowiednich kursach, przeprowadzał treningi takie, tego typu prozdrowotne, bo po prostu może zrobić krzywdę e, ćwiczącym, nie, nie, nie wiedząc o, o wielu, wielu ważnych kwestiach.
Dagmaro, kolejne pytanie do Ciebie. Czy w Waszym klubie jest wymóg podnoszenia kwalifikacji i robienia kursów doszkalających?
Jako takiego wymogu nie ma, natomiast wydaje mi się, że każdy świadomy instruktor wie, że trzeba to robić, dlatego że no, szkolenia odświeżają wiedzę, inspirują do, do prowadzenia zajęć w inny sposób niż dotychczas na przykład, więc też te zajęcia się wtedy samemu instruktorowi nie nudzą, no bo jednak jak się robi coś przez wiele lat, no to można wejść w rutynę. Dzięki temu, że się uczestniczy w szkoleniach, tej rutyny nie ma. No i też zmieniają się metody treningowe, więc warto być na czasie. No i moim zdaniem widać, czy instruktor się regularnie doszkala po jego zajęciach, czy nie, bo on jakby wnosi inną energię na salę, no i też zawsze sprzedaje jakieś takie nowinki treningowe ćwiczącym.
Hmm. No proszę, a Mirelo, powiedz mi, czy to jest wynagrodzane? Czy osoba, która się szkoli, która ma ogromne doświadczenie i jest po kursach, ma wyższą stawkę od osoby, która dopiero skończyła taki kurs i wchodzi na rynek fitnessu? Jak to wygląda?
Zdecydowanie tak. Bierzemy pod uwagę w pierwszej kolejności ilość oraz jakość szkoleń, które instruktor fitness posiada. Oczywiście, jeżeli doświadczenie wraz z wyszkoleniem idzie w parze, jest to, jest to najlepsza, najlepsza opcja, niemniej jednak każdy kiedyś zaczyna, więc tutaj zaczynamy od, od szkoleń i w pierwszej kolejności instruktor, taki przykład podam, załóżmy, że instruktor pracuje w branży, już prowadzi zajęcia dziesięć lat i, i dla porównania weźmie, weźmiemy instruktora, który pracuje dwa lata. Tak? I teraz przychodzi kwestia co do rozważenia stawki, który powinien dostać większą, który mniejszą. Często jest tak, że instruktorzy opierają się tylko na swoim doświadczeniu. Jednak jeżeli porównamy to, ile szkoleń odbył instruktor z dziesięcioletnim stażem i ten z dwuletnim stażem, może się okazać, że osoba, która ma dwuletni staż, ma większe doświadczenie szkoleniowe, ma większe umiejętności, ponieważ jest ciągle na bieżąco, doszkala się, zna nowinki fitnessowe, nowe metody treningowe, a osoba, która jest dziesięć lat na rynku, okazuje się, że zrobiła dziesięć lat temu kurs i tak naprawdę przez dziesięć lat nie odbyła ani jednego szkolenia, czyli tak naprawdę można powiedzieć, no okej, w takim razie mm, tak naprawdę więcej wie ten instruktor z mniejszym doświadczeniem i to jest podstawa. To jest w pierwszej kolejności instruktorzy, którzy mają więcej szkoleń, czyli ci, którzy są na czasie, którzy mają, y, wnoszą na swoje sale nowoczesne metody treningowe, metodyczne, fajne rozwiązania fitnessowe, są lepiej wynagradzani od tych, którzy, mówiąc kolokwialnie, osiedli na laurach, tak? Mają super doświadczenie, ale przez ostatnie osiem lat okazuje się, że nie byli ani na jednej konwencji, chociażby warsztacie, czy jakimkolwiek innym szkoleniu. To jest wręcz y, niedopuszczalne, bo za samo bycie nikomu, nikomu wyższa stawka się nie, nie należy. Tutaj trzeba zaangażowania i ciągłego rozwoju, tak jak w każdym, jak w każdym zawodzie. Mówi się, jak ktoś się nie rozwija, to się cofa i tutaj zdecydowanie to, to, to w pierwszej kolejności są brane pod uwagę szkolenia, a nie doświadczenie. Oczywiście takim perfekcyjnym instruktorem jest ten, który ma dużą ilość e, szkoleń wraz z doświadczeniem. To jest taki najbardziej pożądany, niemniej jednak nie zawsze to idzie w parze. Dlatego tutaj trzeba to umiejętnie rozdzielić.
No to już wiemy, dlaczego marka Extreme Fitness jest na tak dobrym poziomie, bo zatrudnia no, najlepszych na rynku. Mniej więcej już wiem, na czym polega sukces marki Extreme Fitness. Dagmara jest jednym z instruktorów pracujących w bardzo dobrym klubie. I Mirelo, może masz jakieś pytanie do Dagmary, dlaczego tak dużo osób przychodzi do tego klubu i korzysta z zajęć?
Dagmara, myślisz, że wynikiem tej sporej frekwencji, która, która jest w waszym klubie na zajęciach fitness, są szkolenia instruktorów i ich jakość, jakość umiejętności instruktorskie?
No myślę, że na pewno wykwalifikowani, dobrzy instruktorzy przyciągają klientów. No w ogóle fitness u nas bardzo dobrze hula, cieszy się powodzeniem i bardzo dużą frekwencją. Frekwencja stale rośnie, dlatego też sukcesywnie dodajemy nowych zajęć do grafiku. Mamy mnóstwo zajęć porannych, jak i weekendowych, poza tymi popołudniowymi, które się cieszą największą popularnością. No i obecnie w grafiku mamy tygodniowo czterdzieści dziewięć godzin zajęć grupowych. To jest bardzo dobry wynik, szczególnie jak na, jak na Kielce. No i, i tak myślę, że wykwalifikowanie kadry instruktorskiej ma wpływ na zadowolenie klientów.
Zostaliśmy też najlepszym klubem w sieci pod względem jakości oraz ilości zajęć grupowych. Myślę, że warto też wspomnieć, że zostaliśmy najlepszym klubem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku FIWE, największych targów fitness w Europie Środkowej, na co miał wpływ też, miały wpływ też oceny klientów. Także tak. No i zadowolenie klientów widać również po wysokiej retencji. Retencja jest to wskaźnik taki, który mówi nie o tym, jak frekwencja, ile osób jest na danych zajęciach fitness, ale o tym, ile osób na nie wraca. Więc wysoka retencja świadczy o tym, że, że ludzie po prostu nie tylko przychodzą na zajęcia, żeby zobaczyć, ale po prostu cały czas z nami regularnie ćwiczą i trenują.
No ja bardzo się cieszę, dlatego my też wprowadziliśmy rekomendacje takie. Rekomendujemy najlepsze kluby, tak żeby klienci właśnie wiedzieli, gdzie się udawać po zdrowie i po dobry trening, właściwy trening z przeszkolonymi instruktorami. Także dziękuję Ci, Dagmaro, że wykonujesz tak dobrą robotę i tak dobrze reprezentujesz ten rynek fitnessu.
Dziękuję.
Extreme Fitness w Kielcach został wybrany najlepszym klubem w dwa tysiące dwudziestym drugim według rankingu REPs Polska. Mirelo, mam ostatnie pytanie. Powiedz mi, ile klubów fitness ma marka Extreme i co planujecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim?
Aktualnie tych klubów jest pięćdziesiąt dwa, mamy pięćdziesiąt dwa kluby. Oczywiście planujemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i kolejnych latach zwiększyć ilość klubów, planujemy ekspansję na, na, na całą Polskę, więc tych klubów będzie powstawało coraz, coraz więcej. Oczywiście przed każdym takim otwarciem klubu rekrutujemy rzetelnie pracowników na każde stanowisko. I jednym z takich stanowisk jest instruktor fitness. Osoby, które chcą pracować jako instruktorzy fitness u nas w klubach, muszą przejść rzetelną rekrutację, tak? Czyli w pierwszej kolejności sprawdzamy, czy ta osoba jest wyszkolona, jakiej jakości są certyfikaty, które posiada. Potem przychodzi kolejny etap rekrutacji i na podstawie tego są oczywiście ustalane stawki, więc każdy instruktor fitness, aby pracować w nowo otwierającym się klubie Extreme, musi wykazać szkolenie, jakość szkoleń, czy je w ogóle posiada i przejść konkretną rekrutację, ponieważ dbamy o to, aby było bezpiecznie na zajęciach fitness i aby każdy klubowicz dostał produkt prawdziwy, jakim są prawdziwe zajęcia fitness z prawdziwymi instruktorami fitness.
Dziękuję. Ja już pytań do Was nie mam, a czy Wy macie jakieś pytania do mnie jako przedstawiciela REPs Polska, czyli instytucji, która rejestruje instruktorów fitness i rejestruje szkoły, które szkolą dla Was do klubów? Czy macie do mnie jakieś pytania?
Edyta, może czy jest taki zauważalny spadek jakości szkoleń wśród instruktorów? Czy, czy tych szkół jest więcej, czy mniej certyfikowanych, czy, czy po prostu tego w ogóle już nie ma na rynku? Jak, jak to widzisz z perspektywy REPS?
Jest dobra wiadomość i jest zła wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że szkół certyfikowanych jest coraz więcej. Zła wiadomość natomiast jest taka, że głównie szkoły skupiają się na trenerze personalnym, czyli trenerze indywidualnym, natomiast zajęcia grupowe są teraz w takim troszeczkę zamrożeniu. I mam nadzieję, że to menadżerowie klubów, to właściciele klubów pchną te szkoły, że potrzebują wykształconych instruktorów, potrzebują ludzi na rynku i wtedy te szkoły z powrotem wrócą do tych topowych szkoleń, bo programy tych szkoleń są bardzo dobre. Jest tylko problem, że po prostu jakby nie ma aż tak dużo chętnych osób, które chcą robić kursy. I to jest smutne, dlatego musimy e, wspólnie działać, menadżerowie klubów, właściciele klubów, instruktorzy, jak również placówki szkoleniowe. Musimy dążyć do tego, aby osoby, które są faktycznie na rynku, którzy pracują jako instruktorzy fitness, mieli odpowiednie szkolenia. Więc menadżerowie, proszę, nie zatrudniajcie osób bez rekrutacji, bez sprawdzenia ich certyfikacji. Jeżeli nie możecie zrobić tego sami, my jesteśmy od tego, żeby właśnie sprawdzić te certyfikaty. I naszym planem na dwa tysiące dwudziesty trzeci jest bardzo mocno ruszyć e, zajęcia grupowe. Także mam nadzieję, że będzie więcej e, egzaminatorów e, fitness, takich jak jest Dagmara, żeby osoby chciały um, odświeżyć swoją wiedzę, te, które są na rynku, a te, które skończyły no, wątpliwe szkolenia, żeby jednak sprawdziły tą swoją wiedzę, czy dosięgły tego levelu międzynarodowego. Nie jest to problem tylko u nas, jest też problem ten za granicą, po prostu jakby ten zawód troszeczkę instruktora był mniej um, właściwy, to znaczy może niewłaściwy, może mniej wymagający niż personal training, a uważam, że on jest jeszcze bardziej wymagający niż personal training. Mamy na sali dwadzieścia trzydzieści osób i te wszystkie osoby muszą być e, przetrenowane odpowiednio, więc instruktor bez wykształcenia, bez kursu, no, nie powinien się znaleźć na sali.
Mhm. Jest potrzebna większa świadomość kadry zarządzającej w tym, jak ważne jest szkolenie instruktorów, chociażby w ramach bezpieczeństwa na sali fitness, już nie mówiąc o efektach takich energii, energetycznych, zabawowych, tak, ale kwestie bezpieczeństwa tutaj grają główną rolę.
E, dziękuję Mirelo, dziękuję Dagmaro za Wasz czas, za Waszą wiedzę, no i za chęć podzielenia się e, tymi wszystkimi nowinkami ze świata fitnessu, e, z REPs Polska, no i oczywiście z Waszymi klientami.
<laughs>
My również dziękujemy, było nam bardzo miło.
Tak, dziękuję za rozmowę i dziękuję za zaproszenie.